Nie widziałem sceny, jakoś ją mam w oczach ze względu na tą opowieść pana Filipa, który swego czasu przychodził na Wroniecką. Dzisiaj chodzi do kapłańskiego bractwa, jeśli dobrze jakoś mnie tam poinformowaliście, świętego Piusa Dziesiątego. Kolenda u niego w mieszkaniu, lat temu ileś, już chłopak, człowiek po politologii związany z mszą świętą w rycie rzymskim, zaprasza do siebie, zaprasza, nie musi zapraszać, księża chodzili do każdych drzwi, jeśli zostali odrzuceni albo nie wpuszczeni. Z tytułu kolendy kapłana naszego zgromadzenia, księdza salezjańskiego, wypada na księdza z Winograd Piotra Marchwickiego, doktora psychologii. Nie wiem, czy wtedy już było po kapitule naszej prowincjonalnej, inspektorialnej, którą to on tę kapitułę przygotowuje, przygotowywał. W każdym razie przychodzi do owego pana Filipa po, po kolędzie, siada, siada, jeszcze dobrze chyba nie usiadł i rozgląda się po pokoju i taki wielki, wielki obraz papieża. Wielki obraz papieża. I pyta, a kto to? Jakoś tak. Albo inaczej. W każdym razie pan Filip, Filip, Filip mówi, że czuł się nieswojo. Dlaczego? Bo to nie był Jan Paweł drugi, tylko święty Pius Dziesiąty. I ów Marchwicki poczuł się tak, jakby to nie był papież jego kościoła. Nie mógł tego bezpośrednio dać odczuć panu Filipowi, no bo na tym ta rzecz właśnie polega. Ale poczuł się nieswojo. Ów ksiądz Marchwicki. Powinien być pseudonim Cywil. Cywil, jeśli to ksiądz jest. Cywil.